No, nie mam niestety żadnego save'a z inżynierów na tym komputerze po formacie. Mm, więc zagramy sobie na nowym świecie. Szczególnie, że trochę nowych opcji wyszło ostatnio. Asteroidy. Prywatny. Chociaż może dam, dam prywatny. Na razie na tylko dwóch graczy, ale w sumie będę grał sam. Przetrwanie. Jak nazwiemy ten świat? The Asteroids. O, bardzo ładnie. Nawiązując do niedawnego Ech, niedawnego faila naszego. Wrogość otoczenia. Normalna. Zobaczymy, jak to będzie działało. Duża. Wszystko razy trzy. Świat asteroidami razy trzy. No. A może razy dziesięć? Nie wiem, myślę nad tym. Automatyczne leczenie wyłączone, zapis wyłączony, bronie włączone. E, robienie porządku na serwerze, znaczy na serwerze, w grze włączone. W delete respawn ship. A, że usuwa te statki, super. Statki towarowe włączone. Spektator może być włączony w tym wypadku. dziesięć razy, tak? E P S, teraz jest siedemset dwadzieścia p, sześćdziesiąt F P S ów ustawione. Tak, faile włączone, tak, tak. E, dziesięć razy szybciej powiadacie. No, no tak samemu gram, to to będzie fakt faktem, wtedy szybciej trwało, prawda? Enable spectator, uszkodzenia silnika, pokaż nazwy graczy. Jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, tylko dom zbuduj, tak. <laughs> Zobaczymy, jak, jak z F P S-ami będzie ogólnie. Jak mówiłem, jest siedemset dwadzieścia p, sześćdziesiąt F P S-ów. Mam nadzieję, że to jakoś wygląda. Mam... Gdy patrzę w tę stronę, mam sto pięć F P S-ów, tak mniej więcej. No i samemu to można, kurde, pykać tego typu gry. Tylko nie widzicie w tym momencie. Dobra, podejdźmy do, do jakiegoś asteroida. A ja trochę siebie przeniosę, co? Bo zasłaniam najważniejsze informacje praktycznie. Niech tutaj statek sobie leci, a ja siebie przeniosę.
Co może zrobimy tak? No. Dobra. I co nam się tu dzieje, się pytam. Stream tysiąc osiemdziesiąt p sto dwadzieścia F P S-ów. To nie miałoby sensu. Mało kto w ogóle by widział te sto dwadzieścia F P S-ów, bo to trzeba mieć jeszcze sprzęt do tego. Znaczy monitor trzeba mieć sto dwudziestohercowy. Znaczy ja wiem, że to był akurat humorystyczny komentarz, ale chodzi o sam fakt. No dzisiaj mamy sześćdziesiąt F P S-ów. Może na stałe przeniesiemy się... Kurde, nie wiem, bo wiecie, z, z sześćdziesięcioma F P S-ami jestem, powiedzmy, że problem, że ja mogę mieć... E, mm, ja mogę mieć albo jedno, albo drugie, albo tysiąc osiemdziesiąt p i trzydzieści F P S-ów, albo tysiąc, albo siedemset dwadzieścia p i sześćdziesiąt F P S-ów. I to jest dylemat, tak? No bo jednak jak jest tysiąc osiemdziesiąt p, to obraz jest dokładniejszy. No, tu się nikt ze mną nie będzie tutaj kłócił, tak? Bo taka jest prawda. Tylko też inna sprawa, że nie każdy, nie każdy też ma, powiedzmy, monitor Full H D. Yy, Przez co na przykład nie każdy zobaczy też różnicę tej dokładności ob-, w obrazie. No ale z kolei jak jest sześćdziesiąt F P S, to obraz jest o wiele płynniejszy też, tak? Więc no, to jest kwestia znalezienia tego złotego środka, e, złotego środka i dogodzenia możliwie wszystkim jak najbardziej. O, tu widzę, jest jakiś, tu jest jakiś, jakaś asteroida. Widzę, że są jakieś surowce nawet na wierzchu. Tylko tu będę musiał trochę uważać, bo tu mogą w nas lecieć asteroidy. Te meteory. No to zaraz sprawdźmy, co się znajduje tutaj. Stawmy sobie kilka narzędzi. No zaraz, nie tak. Siódemka to, ósemka to. Dobra. Sprawdźmy, co my tu mamy. Bo dawno nie grałem inżynierów, więc muszę przypomnieć sobie klawiszologię. Tak, wiem, wiem, żeby schować się w cieniu i zaraz to zrobię. No hello, dobra. Dobra, widzę, że to jest dobra asteroida na zagnieżdżenie się w niej. To jest bardzo dobra asteroida na zrobienie tego.
No, dajesz, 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 dajesz. No, wlatuj, Boże. Widać, że dawno w inżynierów nie grałem. Tak, i to jest statek tak ogólnie tymczasowy, który zniknie, gdy wyjdziemy z gry albo gdy ktoś nowy się zespawni. Tylko ciekawi mnie, co, co, jak to będzie działało, jeżeli to ja jestem serwerem. Teoretycznie powiedzmy. To jest dobre pytanie. Dobra, w dół i do przodu. I chowamy się w cieniu. Tylko to trzeba będzie na dobrą sprawę i czym prędzej przygotować. Czym prędzej trzeba będzie przygotować yy, jakieś oświetlenie. O, jakiś statek się pojawił. Mining Carriage. Zaraz, zaraz, zaraz. Przypomnijmy sobie, co, czy to było coś niebezpiecznego? Dziurki! Asteroida z dziurkami! Hi, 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 hi. Mega. Czemu w cieniu? Bo od strony słońca nadlatują asteroidy niedobre. W sensie te meteory nadlatują od strony słońca. On strzela? Mining Carriage strzela? O, to nie wiem, lecieć, nie lecieć? Zobaczmy, co my tu mamy. Dajcie mi znać, gdy będzie zdecydowanie zbyt ciemno, żeby, żeby cokolwiek widzieć. Czy to jest uran? O, jak super! Już na dzień dobry mamy uran. Zajedwabiście. Mega. Już na dzień dobry łapiemy uran. Co może być lepszego? E, te Mining Carriage to jest po prostu jest statek, który sobie przylatuje. On nie ma jako tako sztucznej inteligencji. Jest po prostu wrzuconym statkiem, który sobie ze stałą prędkością przylatuje i który zostanie po jakimś tam czasie usunięty. Ale ładnie trafiliśmy na uran, że od razu uran w miejscu gdzieś tutaj się schowaliśmy. Tak, nie ma tak jak chować uran do kieszeni. To jeszcze ile uranu? Mam w tym momencie olbrzymią pojemność, więc to będzie spora ilość uranu. Dobra, od razu uran wrzucę do przerobienia. Żeby mi się tutaj w międzyczasie przejął, bo on tu jego przerabianie trochę trwa. W sumie dobra, na razie uran sobie możemy darować. I potrzebujemy ironu. Tu jest iron. Co, może podlecę statkiem? Zaraz, bo iron jest tutaj. E, tutaj jest iron, czyli ja muszę obrócić się o sto osiem, o, muszę się obrócić w lewo i w dół.
W takim rozrachunku. Że mógł sobie spokojnie go kopać i wydobywać przy użyciu przy użyciu grawitacji. O, panel sterowania, generator grawitacji. Oczywiście im, im większe te pole grawitacji, tym więcej prądu zżera to, ca-, to, to całe, ten cały syf, ale jakoś to przeżyjemy. Grawitacja jest dla słabych. No nie powiedziałbym. No kopaj, kopaj, kopaj maleńki, kopaj, kopaj. Dobra, co ja zbieram? Silikon zamiast żelaza. Tu jest żelazo. Bardziej. Gdzie góra, a gdzie dół? Góra i dół jest tam, gdzie sobie je ustawimy. Co jest? Czemu nie mogę kopać? No i w sumie to czym prędzej trzeba będzie zrobić jakiegoś kopacza, tak? W sumie już dawno nie grałem w tych inżynierów od kilku ładnych e, łatek, więc będzie można pokombinować ogólnie. Czy mogę może do mnie dołączyć? No właśnie tak średnio. Znaczy na razie chcę sobie sam pograć. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chociaż można było pogadać z kimś, żeby mi postawił serwer, na przykład z Heniem, ale to wtedy to się nigdy źle, to się nigdy dobrze nie kończy. Powiedzmy sobie w ten sposób. Stawianie serwerów na dużą ilość graczy nigdy dobrze się nie kończy. No, choć jeden może by się przydał, prawda, ale pamiętajcie, że mamy... Że mam tutaj tak dziesięciokrotne wszystkie przyspieszenie, więc... Zrobienie czegokolwiek nie powinno być jakoś szczególnie tutaj trudne w tym momencie. Czekajcie, jest Stylok. Czemu Steam mi znowu nie działa oczywiście? Ewentualnie ze Stylokiem mógłbym zagrać. Ewentualnie Stylok jeszcze może być. Bo mi tutaj coś Steam się oczywiście baguje standardowo. Tylko Stylok teraz gra w Skyrima na streamie u siebie i to jest... To jest problem. Spamujcie Stylokowi u niego na streamie, żeby zagrał w inżynierów. To wtedy pokombinujemy.
Dobra, troszkę. Bo jedną osobę jeszcze spokojnie powinienem bez problemu uciągnąć raczej. Zarówno mój internet, jak i mój komp. Chyba. Z naciskiem na chyba. Może dziesięć ka z żelaza. <laughs> Ojejku. Czemu nie daję Shift Tab? Bo właśnie mówię o tym, że mi coś się baguje. Jak robię Shift Tab i mi nie działa. Mam taką... Mam taki problem właśnie w inżynierach, że to mi się lubi bagować i to po prostu nie działa. Dlatego dałem Shift i Tab. O panie, ale będzie żarcie dla chomika. Ale będzie żarcie dla chomika. The Forest. <laughs> Morten, co przez to rozumiesz? <laughs> Co rozumiesz przez The Forest? Jest tu Morten? W ogóle? Nie poddawaj się, ale w sensie chodzi ci, żeby co grać w The Forest dalej, tak? Płacę, wymagam. <laughs> Klient na span, tak. Dobra, Morten, wiesz co, jeszcze pomyślimy. Znaczy, daj mi na razie pograć sobie w tego, w inżynierów, bo kurde. To jest dobra gra. Ale twoja prośba została, zostanie rozpatrzona. Spokojnie. Czyli dzisiaj już przyznam, że już... Którą mamy godzinę? dwudziestą drugą prawie, no to... Chwila, ja streamuję od czternastej. Ile to już godzin, bo już mi się zaczyna mylić. Prośba jest darmowa. <laughs> Albo prośba, albo groźba. Młodzież musi się wyszaleć. To już jest, oś-, jest dzisiaj osiem godzin streama, ja pierdykam. Moskit, co jest z tobą nie tak? Ja się pytam. Jeszcze z bolącym uchem. Co jest z tobą, Moskit, nie tak? A wiecie, że nie planowałem ci aż tak długiego streama? Serio. Dzisiaj nie miałem takich planów nawet. Znaczy przerywany był tam kilka razy, ale tam w kwestiach różnych, tak? Jak w pracy, no. Kup sobie Planetary Annihilation z dotacją. A to nie jest głupi pomysł. To jest do zastanowienia. Tylko coś mi się... Nie wiem, jakoś coś mi w tym patchu się skopało, jakoś czasami dziwnie się kopie. Widzicie, że niby mam to tego, ale nie kopię, nie? Coś się w tym patchu ostatnio skopało. Wydaje mi się.
Ale Demorten, wielkie dzięki. Wielkie, wielkie dzięki. E, bo jeszcze to będę mógł ci tam przy okazji też dorzucić do Kerbali, jak w końcu znowu wrócimy z serią. O, ekwipunek pełny. No i Stielok dziad nie odpisał, nie? Nie kocha. Stielok już nie kocha. Przykra sprawa, no. O! Odpisał Stielok. Napisał już, już. O! To mnie to cieszy. To mnie to bardzo cieszy właśnie. Jak w ogóle stoimy z energią? Mm, Boże, prawie pięć kilogramów uranu. To jest, o mój Boże. To jest dużo. Zaraz, a gdzie jest... Yy... Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest konweyor. A gdzie jest przetwarzanie? Produkcja. A, przetwarzanie to sobie mogę sobie osobno robić, nie? W sumie. Hmm. Weź, tylko weź itemki statku może zniknąć, ale czemu ma zniknąć? Przecież nie będę wychodził z gry ani nic. Przecież z gry nie będę wychodził ani nic. Żeby zaprosić, żeby teraz Stiloka zaprosić, to wystarczy, że e, zrobię dostępny serwer. Boże, Stilok testuje kozackie zbroje asasyna. No bo trochę mnie, trochę mnie ucho boli. A to naciskiem na trochę. Tak, wiem, że teraz statek jest zmodyfikowany właśnie przez rury, dlatego właśnie pytam się, jak on działał. Mam co do tego pewne problemy. Może Mixi nie wejdę teraz w linka tego. Wybacz. Że nie wejdę w tego linka, co podałeś teraz. Commercial Freighter. To jest broniony czy nie broniony teraz pytanie. Znaczy nie mogę bez słuchawek zagrać, bo wtedy wy nie będziecie zbytnio słyszeć, a jeszcze jakbym chciał ze Stilokiem gadać, to już w ogóle lipa, nie? Bo tak niestety to tak nie da się. Bo wtedy będziecie mieli przegłos straszny. Widzicie, jak się dla was poświęcam? Widzicie? Widzicie? Barto, coś ty tam podesłał, co? Zaraz, czemu to się nie powtórzyło?
Hmm. Dobra. Okej, niech to teraz się tu produkuje ładnie. Skin do Steama, aha. Trzeba jeszcze uranu trochę wydobyć w sumie, tak na wszelki wypadek, żeby był. Zaraz, gdzie był uran? W sumie uran to był wszędzie. Ja, to jest co? Czy to jest uran? Tak, to jest uran. Trzeba będzie jakieś zaraz światełka zainwestować. Postaw mikrofon przy głośniku. Ale po co postawić mikrofon przy głośniku? To właśnie z dala od głośnika powinien być względnie. O szkle uranowym. Nie, nie słyszałem. Dobra, Stirolek jest w inżynierach. Więc tak. Znajomi. Zaproś do gry. I czy dołączy? Tak, robię zapasy na zimę. Coś mniej więcej w ten deseń można powiedzieć. Zapasy węgla na zimę. No i co ten Strielok? Ja się pytam. Co ten Strielok? Gdzie ten Strielok? Ja się pytam. Właśnie, tło gry trzeba będzie zmienić, prawda? Bo mam chyba te standardowe przez te update'y i trzeba by było wrócić do tych normalnych, takich ładniejszych. O. Ja bym prosił moich znajomych, którzy mają mnie znajomych na Steamie, żeby nie dołączali teraz do gry. Chociaż nie wiem, czy mogą, to inna kwestia. Ale żeby nie dołączali do mnie, bo będzie mi tylko bugowało Steama. Młody poszedł. Jak do debili, nie? Czy na Piracie można grać na multi? Nie, nie wiem, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Nie interesuje mnie to, nie chwal się tym, bo dostaniesz bana. Kropka. No i co z tym Stilokiem?
Hmm, za późno powiedziałeś. No dobra, młody, spoko, no. O, Stielok, jest. Jest Stielokeł. Dobra, to teraz trzeba byłoby odpalić jakoś TeamSpeaka. To się Stieloku staraj się nie rozbić się.
W końcu to nie jest Spin Tires, nie? W błocie nie utknę.
Tak, nie, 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 prawda.
<laughs> Dlatego lecę dwadzieścia pięć metrów na sekundkę.
Mhm, spoko.
Podgłośnić moskita. Już go podgłaśnię.
Ja w sumie ciebie też mógłbym podgłośnić teoretycznie.
Teraz dobrze, Epsie?
Ty, Eps, czemu słuchasz Stieloka, a nie mnie? Co to za hańba?
<laughs>
Co to za hańba? Nie no, ja się tak nie bawię, panie. Eps, masz bana na czacie. <laughs> Dożywotniego. Na I P bana, o. <laughs>
Eps mówi, że lepiej.
Ale u mnie jest siedemdziesiąt F... Boże, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt F P S-ów. A.
No dobrze, a w jakiej jakości dźwięk nadajesz?
A co?
A widzisz, bo ja sto sześćdziesiąt kilo, e, ja w M P trzy.
A ja dziewięćdziesiąt w sumie dałem.
A widzisz, no to u mnie lepiej.
Ale tak wydaje mi się, że nie ma takiej różnicy. Ona jest wychwytywalna w ogóle?
No dziewięćdziesiąt a sto sześćdziesiąt to jest bardzo wychwytywalne.
Ja ci powiem, że ja... No nie wiem, może jest. Znaczy chyba, czekaj, sprawdzę, jak mam na tym drugim komputerze ustawione. No dziewięćdziesiąt sześć mam, to dam sto dwadzieścia osiem. Następnym razem będzie lepiej. Ale to serio jest wychwytywalne tak?
Wychwytywalne bardzo.
Ja mówię, mi to mi tam słoń na ucho nadepnął, więc, więc wiesz. Tak, Ridżak tam podsyła multistreama.
Fajnie, zgasiłem prąd, no nie?
Mhm.
Ale tego.
Ale?
Drzwi sobie nie otworzyłem.
<laughs> Rozwal. <laughs> Z buta Stielok. Po co kopię ten kamień? Bo ten kamień to jest paliwo nasze. I to nie jest piwo. Żeby ktoś sobie nie pomyślał. Wiesz co, ogólnie to tak na lajcie ustawiłem wszystko, bo... E, bo, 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 bo w sumie miałem w sumie sam grać. Dlatego jest wszystko dziesięciokrotne teraz, nie? Więc ogólnie tu raczej większych problemów z, ze zrobieniem czegokolwiek raczej nie będzie. Tak, właśnie, trzeba światła zrobić. Tak, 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 tak. Tylko zaraz czekaj. Co trzeba było zrobić do światła? Boże, już tak dawno w to nie grałem. Elementy konstrukcyjne tylko. E, no to my to mamy.
I to pełno. <laughs>
Tak.
To jest to czarne takie bardziej.
Co czarne? No to jest uran.
To jest uran?
To jest uran. To jest, mój drogi, uran.
Już mi poleciało.
To jest uran.
Ty wiesz co, ten twój statek można byłoby obrócić.
Czemu?
Może żeby ten uran spadał na dół.
To zobacz, wiesz, ale...
Au.
Boże, co... Coś ty zrobił?
No, spiknęliśmy się.
Nie, zobacz, co jest na dole.
Mhm.
No, rozumiemy się.
Ale, znaczy można... Czekaj. Dobra, powoli.
No to, tam masz zresztą taką dziurę wykopaną też w uranie, żeby ładnie można było zbierać. Więc ogólnie jest, umiejscowienie jest dobre, uwierz mi. A właśnie, wiertło. Trzeba zobaczyć, jak, czego potrzeba do wier- dużego wiertła. To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Czego potrzeba do dużego wiertła? Do dużego wiertła, bo ostatnio powiedzieli duże wiertła. Trochę trzeba. Aktualnie największym problemem będzie silnik i komputer.
Krzysztof, nie wiem, co to jest szkło uranowe, naprawdę.
Mnie też się pytał, też nie wiem. Czekaj, silnik i komputer. Komputer byłby z jednego silnika, ale silnik sam w sobie. Część silnika. Hmm. Chwila, a ta dupka nie, a ta dupka nie ma?
A i...
A ma komputer i silnik.
Też jeden statek można rozebrać, nie?
Dobra, odbyt sobie demontuję. Jakkolwiek by to nie brzmiało.
A to... Wiesz co, ja może się wparkuję trochę dalej tym moim statełem.
Właśnie, bo ja mam taki problem. Czaisz bazę? Nie mam dźwięków wszystkich.
Jak to nie masz dźwięku?
Na przykład jak teraz demontuję, to nie miałem dźwięku.
Ja miałem. A widzisz, u mnie lepiej.
No ja nie mam.
U mnie lepiej.
<laughs> Very funny, very funny, panie, very funny. No to tu to trzeba zdemontować. Tą, krat, tą kratkę, czy co to jest? No właśnie.
Ja się trochę bardziej mimo wszystko w tą dziurę schowam, wiesz?
Ej, bez kitu, co ja wyciszyłem dźwięki, czy co? Nie, no są dźwięki. Nie, coś te... Coś te nowe wersje inżynierów mi coś się bagują. Nie mam dźwięku jak spawam i jak wiesz, i jak... Yy... Mm, no popsułem, no.
Popsułeś, no, popsułeś.
Ewidentnie.
O kurde.
O, właśnie mi szybka wyleciała. Hmm, no to niedobrze chyba, nie? A, bo ona była trzymana na tych pomostach.
No.
<laughs> Przykra sprawa.
Czekaj, ja spróbuję przejąć ten. Frachtowiec.
Ale to czekaj, commercial freighter, no nie wiem, no nie wiem, jak tam chcesz.
Kurde, jedenaście kilometrów. Dobra, lecimy.
Dużej stalowej rury mi zabraknie, to raz. Tu trzeba zrobić małe przejście, może nie to. Demont, trzeba to zdemontować.